Była sobie jedna stara koza, która miała 7 koźlątek. Kochała je bardzo, jak każda matka kocha swoje dzieci. Pewnego razu przyszła koza do lasu po trawę, a przed odejściem rzekła do dziatek: Drogie dziadki, kiedy mnie tu nie będzie, strzeżcie się wilka. Gdyby się tu dostał, pożarłby was wszystkie ze skórą i kośćmi. Umie on dobrze udawać, ale poznacie go po grubym głosie i czarnych łapach. Koźlęta odparły: Kochana mateczko, bądź spokojna, będziemy się miały na baczności. Koza meknęła zadowolona i poszła do lasu. Po pewnym czasie zapukał ktoś do drzwi i zawołał: Otwórzcie, drogie dziadki, to ja, wasza matka, wróciłam już z lasu i każdemu przyniosłam coś w podarunku. Ale koźlęta usłyszały gruby głos i poznały, że to był wilk. Nie otworzymy ci, zawołały. Nasza mateczka ma miły i cienki głosik, a ty masz głos gruby, nie jesteś naszą mateczką, lecz złym wilkiem. Pobiegł więc wilk do sklepiku i kupił sobie wielki kawał kredy. Gdy go zjadł, głos jego natychmiast stał się cienki i delikatny. Potem wrócił do drzwi, zapukał i zawołał: Otwórzcie, drogie dziadki, to ja, wasza matka. Wróciłam już z lasu i każdemu przyniosłam coś w podarunku. Ale koźlęta dojrzały czarną łapę, którą wilk położył na okienku i zawołały: Nie otworzymy ci, nasza mateczka nie ma czarnych łap, tak jak ty. Nie jesteś naszą mateczką, lecz złym wilkiem. Pobiegł więc wilk do piekarza i powiedział: Uderzyłem się w nogę, posmaruj ją ciastem. A kiedy piekarz posmarował mu łapę, pobiegł do młynarza i rzekł: Posyp mi łapkę białą mąką. Młynarz pomyślał, wilk chce kogoś oszukać i wzbraniał się, ale wilk powiedział: Jeśli tego nie uczynisz, to cię pożrę. Wtedy młynarz przeląkł się i pobielił mu łapkę mąką. No cóż, tacy już są ludzie. Teraz wilk pobiegł po raz trzeci do chaty, zapukał i rzekł: Otwórzcie, drogie dziadki, to ja, wasza matka. Wróciłam już z lasu i każdemu przyniosłam coś w podarunku. Koźlęta zaś zawołały: Pokaż nam łapę, żebyśmy się mogły przekonać, czy jesteś naszą mateczką. Wilk wsunął umoczoną łapę w okienko, a gdy koźlęta ją ujrzały, myśląc, że to powraca ich mateczka, otworzyły drzwi, ale w drzwiach ukazał się wilk.
Koźlęta przeraziły się i próbowały się ukryć. Jedno wlazło pod stół, drugie do łóżeczka, trzecie do pieca, czwarte do kuchni, piąte do szafy, szóste pod umywalnię i siódme do skrzynki zegara ściennego. Ale wilk odnalazł je szybko i niedługo się z nimi bawił. Połknął jedno po drugim, tylko najmłodszego koźlątka w skrzynce zegarowej nie mógł znaleźć. Kiedy się już zły wilk najadł dosyta, wygramolił się z domu, legł na zielonej łące pod drzewem i zasnął, chrapiąc głośno. Wkrótce potem wróciła z lasu stara koza. Ach, cóż ujrzała! Drzwi stały otworem, stół, krzesła i ławki były poprzewracane, umywalnia potłuczona, poduszki i kołdra ściągnięte z łóżka. Poczęła szukać swoich dziatek, ale nigdzie nie mogła ich znaleźć. Daremnie wołała je po imieniu, nikt nie odpowiadał. Dopiero gdy zawołała najmłodsze koźlątko, usłyszała głosik: Tu jestem, droga mamo, w skrzynce od zegara. Biedna koza wydobyła koźlątko z ukrycia, ono zaś opowiedziało jej, że przyszedł wilk i pożarł resztę jej dziatek. Możecie sobie wyobrazić, jak gorzko płakała biedna koza po swoich koźlątkach. Wreszcie w rozpaczy wyszła przed dom na łąkę, a koźlątko biegło za nią. Wtem ujrzała pod drzewem wilka, który chrapał, aż gałęzie drżały. Obejrzała go ze wszystkich stron i spostrzegła nagle, że w brzuchu jego coś się porusza. O Boże, pomyślała koza, czyżby moje biedne dziatki, które wilk pożarł na kolację, były jeszcze żywe? Prędko posłała najmłodsze koźlę do domu po nożyczki, igłę i nitkę. Potem rozcięła potworowi brzuch i w tejże chwili jedno koźlątko wysunęło główkę. Kiedy zaś cięła dalej, wszystkie koźlątka całe i zdrowe wyskoczyły z brzucha wilczyska, który w swej żarłoczności nie pogryzał ich, lecz połknął w całości. Toż to była radość dopiero. Koźlęta ściskały swą kochaną mateczkę i skakały jak krawiec na weselu. Potem koza rzekła: teraz biegnijcie szybko i przynieście mi ciężkich kamieni, ile udźwigniecie. Siedem koźlątek naznosiło w mig mnóstwo kamieni i nakładło wilkowi do brzucha, ile wlazło. Potem koza prędko zaszyła mu brzuch, a wilk nawet się nie obudził. Kiedy się wilk już wyspał, porządnie wstał, ale kamienie wznieciły w nim wielkie pragnienie. Pobiegł więc do studni, aby się napić wody. Ale gdy tylko ruszył z miejsca, kamienie poczęły uderzać jeden o drugi w jego brzuchu, a wilk krzyknął: co się tak tłucze w moim brzuchu? Dlaczego takie mam pragnienie? Myślałem, żem koźlątka połknął, a to są chyba kamienie.
A gdy przyszedł do studni i nachylił się nad wodą, ciężkie kamienie pociągnęły go i zły wilk utonął haniebnie. Kiedy to ujrzały koźlątka, nadbiegły z radością i zawołały głośno: Zginął zły wilk! Zginął zły wilk! I tańczyć poczęły ze swą mateczką dokoła studni.